Bardzo to było czułe podziękowanie.
Albo jakoś zmobilizował Jarka. Widać, że ten start był super.
A może wyglądamy przez szybę z naszego stanowiska. I, i co my tam widzimy, Krzysztofie?
Strasznie dużo ludzi pod nami.
Kto się, przy, kto się przygotowuje do startu w wyścigu numer dziewiętnaście?
No, Kenneth Bjerre, Emil Sajfutdinow z pola drugiego, z trzeciego Magnus, Zorro Zetterström oraz Janusz Kołodziej.
Janusz Kołodziej, to na niego będą zwrócone teraz nasze oczy. Dla ułatwienia podajmy, że Janusz jedzie z pola zewnętrznego w kasku żółtym.
Janusz, gdy wygra, będzie miał prawo wybierania pola startowego jako pierwszy. Więc ma...
Była, była tu sugestia pewna co do wzrostu atrakcyjności show dzisiejszego żużlowego. Wielki entertainment. Liczymy, że zrobią go w tym wyścigu Janusz Kołodziej i Emil Sajfutdinow. Obaj dobrze dopasowani, szybcy.
Oj tak. Będzie szybko. Obydwaj są e, mniejszego wzrostu i to im pomaga właśnie w tym, że jadą szybciej.
Ale Kenneth Bjerre jeszcze mniejszy od nich.
No i Bjerre do tego, więc e, Zorro będzie miał ciężko tutaj powalczyć, ponieważ mają ten handicap, że są lżejsi.
<laughs> Bjerre, Sajfutdinow, Zetterström i Kołodziej z zewnętrznego. Rzut oka na zamek, no i zostaje Janusz Kołodziej, ale już rozpędza swoją maszynę, wjedzie tam w tłok. Taka jest próba przy płocie Zorro.
Jedzie, jedzie.
Odjechał Emil Sajfutdinow, chciał wchodzić szerzej w ten wiraż, a więc wytworzyła się szansa na pojechanie przez Janusza przy krawężniku. Na razie jeszcze nie dał rady Emilowi, ale proszę, jak trzyma tutaj ten swój motocykl mocno, daszek nisko, pilnuje tutaj uważnie przodu swojego motocykla. No i uparcie, uparcie Janusz szuka swojej szansy w jeździe przy... Przy krawężniczku. Bjerre wyskoczył nam tutaj fenomenalnie z pierwszego pola, on jest na prowadzeniu, drugi Emil. No Zorro, jak podejrzewaliśmy, zamyka stawkę, obserwuje tutaj wybory trajektorii przejazdów po kolejnych wirażach w wykonaniu Janusza Kołodzieja. No ale one na razie nie są najlepsze. Nie wiem, dlaczego Janusz jedzie tak uparcie przy krawężniku. Gdyby spróbował szerzej i być może nawet wjechać za Emila, może to przyniosłoby jakiś lepszy skutek niż ten jeden punkt w jego ostatnim wyścigu. Wiemy, że Janusz Kołodziej miał punktów dziewięć, teraz ma dziesięć, a więc nie wygra turnieju eliminacyjnego.
Bjerre ma dziesięć także. Sajfutdinow ma dziesięć i Zorro cztery. Więc będzie tutaj wyrównane. Jarek wygra rundę zasadniczą.
Tak, tak mi się wydaje, że Jarosław Hampel już, wy, już wygrał.
Super, będzie miał, mógł, będzie, mógł będzie wziąć pierwsze pole albo drugie.
Wyrównana, wyrównana tutaj niesamowicie stawka dzisiejszych zawodów. Ścisk w tej czołówce. Rzadko się zdarza, Krzysiu, żeby w Grand Prix z jedenastoma punktami kończyć serię dwudziestobiegową eliminacyjną, prawda?
No to...
Przeważnie, przeważnie zdarza się, że ktoś tam wystrzeli, no nie zawsze notuje się komplety, ale często jest tak, że ktoś strzela piętnaście, trzynaście, trzynaście, dwanaście, a dzisiaj do zwycięstwa w tej sesji eliminacyjnej wystarcza Jarosławowi Hampelowi tylko jedenaście punktów.
No, no tak. Yy, tutaj widać, że właśnie trzecie, czwarte pole jest... Trzecie jeszcze w miarę, ale czwarte jest od razu zostajesz motocykl z tyłu. Więc to pokazało, gdy Harry został zewnętrzne pole, od razu przywiózł zerówkę, a pierwsze pole wygrał wyścigi. Strasznie będzie ciężko z czwartego pola, mi się wydaje.
A kto jedzie z czwartego? Hancock. On raczej już z marzeniami o udziale w półfinałach dzisiaj pożegnał.